Halo, halo, trochę z drogi to może pogadamy. E, dzisiaj taki tip, jeden, może kilka, e, w temacie jak zagadać do, do drugiego człowieka, tak? Bo nawet wczoraj miałem Zooma tutaj z e, uczestnikami Akademii Proste, a nie Łatwe i e, padło właśnie takie pytanie. E, już nie mówię o, o, to, o tym, skąd brać ludzi, bo to, to też pada to pytanie co jakiś czas, tak? Ale po, powiedzmy, załóżmy, że tych ludzi jest multum u ciebie na, e, na Facebooku, tak? No bo masz tam jakichś znajomych na Facebooku, e, średnio to jest tam tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące ludzi, tak? Na Facebooku, nie? Każdy z nas plus minus ma, nie? Czyli załóżmy, że, że o, o tych będziemy osobach mówić, bo gwarantuję ci, zresztą sam sobie odpowiedz, czy z tymi ludźmi już gadałeś na temat biznesu, nie? Jak ktoś powie, dobra, ale to są tam moi znajomi, to są jacyś tam rodzina, to okej. Ale nie chodzi o to, żeby atakować ich z biznesem, tu wejdź, bądź i, i, i działaj, tylko poinformować ich we właściwy sposób. I mogę się założyć, że tego jeszcze nie zrobiłeś, nie? I teraz jak to zrobić? Taki tip, nie? To, co u nas zazwyczaj bardzo dobrze działało, tak? E, działa do tej pory, jeśli ktoś to robi oczywiście, to jest metoda tak zwanych czterech pytań, tak? My to wzięliśmy, pamiętam, e, z Tomkiem Damianem z, ze Stanów, gdzie jak spotkaliśmy się e, z Holtonem Bucksem wtedy, tak? To był facet, który e, w takiej firmie Organo Gold, czyli z kawą, tam z grzybem reishi, kawa i tak dalej, no nie ma znaczenia, generalnie kawa, tak? Herbata tam też była i tak dalej. I on opowiadał właśnie o tych czterech pytaniach, czyli jak to zrobić, żeby po prostu przejść płynnie z człowiekiem do rozmowy o biznesie, nie? Coś mi się tutaj przekręca, sorry. <laughs> I teraz tak, masz człowieka, masz jakiś tam e, ludzi na fejsie, kiedyś to była nasza klasa, jak ja zaczynałem, to nasza klasa, <laughs> jeszcze Facebooka nie było, to czasy prehistoryczne, ale powiedzmy Facebook, tak? Czy Instagram, czy, czy cokolwiek, nie? I uderzasz do człowieka e, z taką ankietą czterech pytań, tak? Czyli mówisz, e, słuchaj, e, jestem taki, jestem takim trochę ankieterem, e, badam potrzeby, tak? I mam taką ankietę czteropytaniową do przeprowadzenia, niezobowiązującą ankietę, e, anonimową właściwie, bo e, ona jest o tyle nieanonimowa, że ja z tobą teraz rozmawiam, ale jakby wyniki tej ankiety są anonimowe, bo nigdzie nie podajesz swojego imienia, nazwiska, czy adresu mailowego, czy numeru telefonu i tak dalej. Czy mogę z taką, taką ankietę z tobą przeprowadzić, zadać ci cztery pytania, nie?
No i dostajesz odpowiedź tak lub nie, tak? Jeśli zazwyczaj jest tak, no bo e, co szkodzi takiej osobie, co szkodzi, nie? No to wtedy e, mówisz, pierwsze pytanie i w zależności od tego, w jakim biznesie działasz. Skupmy się teraz tutaj na kawie, nie? No bo tak wywołałem tą kawę, ale może damy sobie też inny przykład zaraz, nie wiem. Płyną do, do mycia naczyń na przykład, nie? No, weźmy sobie kawę. Pierwsze, czy znasz kogoś, kto pije kawę czy herbatę? Nie? No on mówi, że znam, ale że też sam pije, tak? Drugie pytanie. E, z jakiej firmy, e, albo inaczej, pijesz białą czy czarną kawkę, nie? On mówi, no tam raz taką, raz taką, ale preferuję bardziej czarną. Dobra. Trzecie pytanie. Z jakiej firmy kawkę pijesz? Nie? No i on ci tam mówi jakąś Jacobs, jakąś to, jakąś to, jakieś tamto, nie? Eee, I teraz czwarte pytanie, bardzo istotne. Czy ta firma, z której kawę pijesz, płaci ci za to, że pijesz tą kawę? Takie pytanie. I teraz to już powinno zafrapować tą osobę. Nie? Ale uwaga, spokojnie, trzymaj wodze fantazji. Mówisz tak. Ona mówi, no nie, no nie płaci. A ty mówisz, słuchaj, dziękuję ci bardzo za e, ankietę. Jakbyś chciał tak zrobić w swoim życiu, żeby e, firma, z której pijesz kawę, płaciła ci za to, że ją pijesz, to to tutaj są moje namiary, no, rozmawiamy ze sobą na Messengerze, to wiesz, gdzie mnie szukać. Pozdrawiam, lecę. To jest wszystko. Tak? I patrzysz, co się dzieje z tym człowiekiem, tak? Jeśli ta osoba, czy od razu, najlepiej by było od razu, bo to wtedy wiesz, że to jest ta właściwa osoba, ale może być po jakimś czasie, może być następny dzień, może być to, może tamto, nie? Zgłosi się do ciebie i powie, że okej, ona chce się, ona chce zobaczyć, ona chce się dowiedzieć, jaka firma płaci, tak? Eee, no to będziesz wiedział, wiedziała, że możesz tej osobie po prostu przekazać, nawet powinieneś przekazać linka do prezentacji biznesowej lub zaprosić na webinar lub zastosować metodę D O M. O tej metodzie D O M powiemy sobie w następnym nagraniu, tak? E, bo wtedy zobacz, że to ona się ciebie pyta, a nie ty jej coś narzucasz, tak? No i może być tak samo z płynem do mycia naczyń. No, czy znasz kogoś, kto myje naczynia? Nie? Bo to mają być takie proste po prostu pytania. On mówi, no, że zna, ale że też sam myje od czasu do czasu, pomaga żonie na przykład i tak dalej, nie? Albo żona mówi, że myje, nie? No i dwa, tak? Eee, Jakiego tego płynu używasz, tak? Czy, czy on jest jakiś, nie wiem, em, czy to jest żel bardziej, czy to jest taki, sraki, no można zadać coś, teraz kombinuję po prostu, bo nie, nie ten. Trzecie, z jakiej firmy jest, tak? Albo dru-, drugie, czy na długo ci starcza, na krótko ci starcza, jak to mniej więcej, tak? I tak dalej. Albo ile, jak cenowo to wygląda na przykład, nie możesz zapytać. Trzecie, z jakiej firmy? I czwarte, czy ta firma, z której, e, kupujesz ten, e, płyn do mycia naczyń, płaci ci za to, że masz, że, że używasz tego płynu do mycia naczyń. I tu niezmiennie usłyszysz, że nie płaci. Tak samo jak w tej kawce, że nie płaci. Tak? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent razy usłyszysz, że nie płaci. Tak? No i ty wtedy mówisz, ok, dziękuję ci za, za, za odpowiedzi na te pytania. Jakbyś chciał mieć taki układ w swoim życiu, żeby firma, z której, e, korzystasz jako, e, płyn do mycia naczyń, może bierzesz płyn do mycia naczyń, kupujesz, płaciła ci za to, że właśnie tam kupujesz, to daj mi znać. I odsyłasz wtedy na swoją prezentację, e, biznesu. Oczywiście trzeba w odpowiedni sposób skierować, to będziemy sobie mówić na następnym, e, nagraniu, nie? No i właściwie tyle. I teraz wyobraź sobie, co by było, jakbyś takich tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, pięć tysięcy ankiet przeprowadził u siebie na, na twoich znajomych, znajomych, nieznajomych, wiecie, no, e, na tych, co masz po prostu odhaczone jako znajomi na fejsie. Na przykład, co by było, jakbyś przeprowadził takich tysiąc, dwa tysiące ankiet? Nie? Spróbuj. Ale jeśli potrzebujesz pomocy, jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to robić właściwie, tak? E, jak przeprowadzać przez ten cały tunel aż do momentu mm, e, wysłania prezentacji z, z twoim biznesem, czy w ogóle zaprezentowaniu twojego biznesu i tak dalej, możesz się umówić, zapraszam cię na bezpłatną konsultację telefoniczną o wartości pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. No normalnie jest to plus minus sześćset złotych, a ty dostajesz ją bezpłatnie, zapisując się z tego linka, gdzie masz tam poniżej czy powyżej. Złapiemy się tam sobie, wybierzesz termin, który ci odpowiada, tak? Złapiemy się na krótkiego kola, jak to mówią teraz. dwadzieścia trzydzieści minut pogadamy sobie e, i zobaczymy, jak ja po prostu mogę ci pomóc, tak? E, w tym twoim biznesie, bo e, biznes sieciowy, obojętnie taka czy inna firma, jest każdy taki sam, każdy taki sam, każda ta, ta, ta sama metodologia działania, niemniej jednak jej trzeba się nauczyć, e, tak samo jak w piłce, tak? Gramy na, e, gramy w Warszawie, czy gramy w Niemczech, e, to właściwie kopiemy tak samo. Wiadomo, że są inne strategie, tak w międzyczasie, bo jest, bo jest inna, inne wychowanie piłkarzy, ale Z gruntu jest piłka i jest kopanie. Tak samo tutaj. Także kliknij sobie link, wybierz sobie dogodną godzinę dla mnie i dla Ciebie, bo tam będziesz miał daty, godziny. No i słyszymy się po drugiej stronie. Pozdrawiam, cześć, cześć.